Witam serdecznie. Stwierdziłem, że może zrobię sobie pierwsze takie podsumowanie miesiąca czerwca, bo wiele się działo poza kamerą i chciałem Wam po prostu zupdate'ować kilka bieżących tematów. Także łapeczka na start i subik na przyszłość. Na sam początek sprawa najważniejsza. Wykonujecie, moi drodzy, świetną robotę, bo ja nie jestem w stanie dzień w dzień śledzić instastorek każdego twórcy lub ich innych kanałów i gdyby nie wy, to prawdopodobnie nigdy nie dowiedziałbym się o wielkim powrocie niejakiego Vandala na YouTubie, który rzecz jasna jest kolejnym elitarnym typerem w tym kraju. Mówię o tym, żeby zdobyć informacje od ludzi, którzy korzystali z jego serwisu o nazwie S-Typ i chcieliby się podzielić ze mną swoimi wynikami, dlatego jeśli korzystałeś, to odezwij się tutaj albo tutaj. Nie chcę się tutaj jakby za bardzo rozwodzić nad tym tematem, bo tak się składa, że jestem już po testach tej wybitnej stronki i za tydzień Wam przedstawię, ile dzięki niej możecie zarobić. Wydałem na ich kupony z pół tysiaka i byłoby to niemożliwe, gdyby nie sponsor, dzięki któremu mogę tworzyć właśnie takie odcinki, więc pozwólcie, że chwila dla niego. Mowa o serwisie TotalBet, który ma bardzo fajną promocję, dzięki której nie stracisz, a możesz tylko zyskać. Wiele innych serwisów daje Ci coś takiego jak freebet, czyli robisz sobie jakiś kupon, jeśli okaże się przegrany, to zwracają Ci środki. Tylko problem jest w tym, że bardzo często te środki trafiają na jakieś konto bonusowe, musisz je później kilka razy obrócić, no i finalnie jakby ciężko jest cokolwiek wypłacić, a na TotalBet sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Jeśli podczas rejestracji wpiszesz tutaj mój kod diendris, to przez dwa dni od założenia konta możesz puścić sobie trzy kupony, każdy za maksymalnie sto jedenaście złotych i gdy przegrasz, środki zostaną Ci zwrócone i możesz je od razu wypłacić na swoje konto. Jeśli boisz się, że zrobisz coś nie tak albo masz jakiś problem z wypłatą, to jak najbardziej służę pomocą, odzywaj się na e-maila albo na Instagram. No i pamiętaj, że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich i nowych użytkowników. Po publikacji mojego ostatniego filmu na temat Akademii Gry, w którym wielkiemu Robertowi rzuciłem wyzwanie, że jeśli przez miesiąc będzie mi wysyłał swoje typy i po tym, po tym okresie wyjdę chociaż jeden złoty na plus, to usunę wszystkie moje filmy, które nagrałem na jego temat. Jak można się było spodziewać, moja oferta nie została przyjęta i jest to dziwne przynajmniej z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że przecież chłop twierdzi, że jest topowym typerem na świecie, więc mógłby na takim dealu tylko skorzystać i pozamykać nam, hejterom, mordy, no ale z jakiegoś powodu nie chce tego zrobić. Drugi powód jest taki, że próbował usunąć mój kolejny film, ale nie uwierzycie, jaki podał powód. No tak się składa, że chciał usunąć mój nowy materiał, ponieważ jak twierdzi, znowu nielegalnie wykorzystałem jego głos, chociaż no ani przez milisekundę jego głos nie wybrzmiał w moim nowym materiale.
Hihihi, ale ograny zostałeś jak dzieciak, pozdro.
Więc dostał od YouTube'a odmowę, ale nie poddawał się i upierał przez kolejne kilka e-maili, że to jego głos tylko celowo został zniekształcony. Finalnie rzecz jasna nic nie wskórał, film dalej pozostaje na kanale i tak sobie myślę, że skoro tak bardzo bolą go moje materiały, to co byście, moi drodzy widzowie, powiedzieli, Jakbym zrobił kolejną recenzję nowej wyszukiwarki, bo słyszałem, że taka powstała, od Akademii Gry. Gdyby ktoś taki nowy pakiecik posiadał, jak najbardziej można dać znać, coś pomyślimy. Jeśli widzowie w takim tonie stawiamy sprawę, to ja nie będę stał obojętnie w obliczu naporu przeciwnika. W takim wypadku postanowiłem, że umówię się na wizytę z Rzecznikiem Praw Konsumenta, z którym jestem umówiony na początek lipca. Ponoć taki rzecznik blisko żyje z UOKiK, więc mam nadzieję, że wnikliwie zbadają całą sprawę. Zarówno przeszłość, jak i teraźniejszość oraz to, w jaki sposób wywiązują się ze swojego regulaminu, bo słyszałem, że z tym bywa różnie. Ponadto zgłosiłem już jego kanał w serwisie Patronite, żeby sprawdzili sobie, czy chcą na pewno mieć taką personę u siebie w firmie. O dalszych efektach moich kroków będę oczywiście na bieżąco informował. I jeszcze na zakończenie, jeśli chodzi o tę sprawę, e, przypomnę, że w dalszym ciągu czekam na pismo. Pismo jest wezwaniem do próby ugodowej. Oczywiście ono, ono mnie nie interesuje, więc czekam już na pozew. E, no i doczekać się nie mogę. Jeśli chodzi o naszego kochanego Tomasza, to sprawa ma się następująco. Zgodnie z tym, co powiedziałem w filmie, pozew w moim kierunku wywoła reakcję łańcuchową, dlatego informuję o poczynionych przeze mnie krokach. W poniedziałek mój prawnik złożył dokumenty w sądzie i czekamy na wyznaczenie terminu sprawy sądowej. Przypomnę, że zostałem posądzony o dwieście tysięcy oraz chłop chce mi załatwić sądowy zakaz publikowania na YouTubie. Oprócz tego zgłosiłem jego działalność do Krajowej Izby Fizjoterapeutów w celu przeprowadzenia kontroli, czy ten człowiek w ogóle wie, co robi. Czekam również na termin rozmowy z Rzecznikiem Praw Pacjenta i również będę tę sprawę omawiał u wspomnianego wcześniej Rzecznika Praw Konsumenta. Napisałem list do Ministerstwa Zdrowia i otrzymałem odpowiedź, w której poinformowano mnie, że najodpowiedniejszym krokiem, który mogę podjąć, będzie powiadomienie prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. A ponadto dostałem niepokojące informacje od jego młodych, atrakcyjnych pacjentek, więc zamierzam skorzystać z tej opcji prawnej. Wysłałem również stosowne zawiadomienie do TikToka, który to na razie nałożył ograniczenie na jego konto i sam zainteresowany teraz żebra o lajki, bo algorytm przestał go lubić.
Zwiększenia zasięgów mojego profilu, tych filmików, które publikuję, zostawiajcie pod każdym z nich jakąś łapkę, cokolwiek, jakiś komentarz. Mam od jakiegoś czasu ogromny hejt na TikToka i zgłaszam moje filmiki. Dzisiaj dowiedziałem się od moich tutaj klientów, którzy przyszli, że mieli zapytania przed, podczas oglądania filmiku, czy moje filmiki wywołują w tobie jakieś tam odczucia, czy one są agresywne.
Oczywiście to ograniczenie mnie nie satysfakcjonuje, dlatego w swoim czasie postaram się wskórać nieco więcej. Ku mojemu zdziwieniu pan Tomasz stwierdził, że odniesie się do mojej próby weryfikacji jego podstawowej wiedzy anatomicznej. Przypomnę, że Patryczek do niego zadzwonił i powiedział, że boli go guz kulszowy, który jest w tym miejscu i przez to nie może ruszać ręką, gdzie jedno z drugim nie ma absolutnie nic wspólnego. Pan Tomasz oczywiście się nie popisał, kazał umówić się na wizytę, bo jak sam twierdził, takich przypadków ma wiele i kazał wysłać zdjęcie badań na jego e-maila. I tego, tego widzowie nie wiecie, ale postanowiłem, że skoro wyłożył się na czymś tak banalnie prostym, to wyślę mu dwa zdjęcia. Jedno zdjęcie jakby ramienia, takie normalne ludzkie, a drugie zdjęcie będzie zdjęciem kota, żeby w ogóle sprawdzić, czy on potrafi odróżnić czworonoga od człowieka. I tutaj ogromne gratulacje dla Tomasza, ponieważ trafnie wychwycił tę subtelną różnicę. No, z małym wyjątkiem, że ja tam wysłałem kota, on powiedział, że psa, ale to nie ma absolutnie nic do rzeczy. No i teraz robi z siebie bohatera narodowego i przedstawił swoją wersję, która brzmi. Pisze, że ktoś wysłał mu zdjęcie psa, twierdząc, że guz kulszowy znajduje się w ramieniu, a on odpisał, że wie, że to zdjęcie zwierzęcia i to ma niby dowodzić, że zarzuty, które są ustawiane, są absurdalne. Dalej pisze o tym, że mój film miał na celu zmanipulować ludzi, wypromować mnie, mojego kolegę, sponsora i dlatego to ja jestem ten zły, ale o tym już zadecyduje sąd. Wracając jeszcze do Tomasza, opublikował on kolejny film, w którym, uwaga, mówi, żeby nie wpłacać mi na zrzutkę, bo jestem hejterem.
Sprawa będzie w sądzie okręgowym. Nie dajcie się wciągać w jakieś zrzutki.
Wszedłem poczytać sobie komentarze i niejaka Oliwka, żaden mój agent jak coś, zadała pytanie, dlaczego komentarze pod postami na Facebooku są sortowane. Oczywiście nie uzyskała odpowiedzi, więc napisała, że, że wydało jej się to dziwne, że wszystkie jego komentarze są pozytywne i nie ma ani jednego negatywnego. No przyznajcie sami, że chłop tutaj tworzy jakiś film o tym, jak jest hejtowany, a wszystkie jego komentarze są pozytywne i nie ma żadnego hejtu. No ale co na ten wpis Oliwki pan Tomasz? Napisał tylko, że komentarze są sortowane, żeby lepiej organizować dyskusję, po czym przez kilka minut pokazywał screeny, jak to bardzo jest hejtowane w tym internecie i co najdziwniejsze, nie było nawet wzmianki o moim materiale, a jestem przecież jego wrogiem numer jeden. I słuchajcie, byłem na tyle ciekawy, jak to jest, że postanowiłem napisać do kilku ludzi, którzy komentowali mu właśnie jego filmy na TikToku. Wiadomości, które do nich pisałem, wyglądały następująco. Ten człowiek na przykład napisał, że pan Tomasz odnowił jego życie po jednej wizycie, a żaden inny lekarz nic nie mógł zdziałać. Zawsze w takich przypadkach pytam się, jaka była diagnoza lekarska, no bo skoro ten człowiek rzeczywiście mówi prawdę, to nie powinien mieć problemu z odpowiedzią na tak proste pytanie, nie? Praktycznie zawsze dostawałem taką odpowiedź i zaczynało się odwracanie kota ogonem, a finalnie doszło do tego, że ten pan chciał się ze mną skonfrontować fizycznie jeden na jeden.
Napisał do mnie nawet jeden student fizjoterapii, któremu spodobała się działalność pana Tomasza, no i postanowił napisać do niego wiadomość prywatną, która brzmiała, w którą stronę iść, jeżeli chodzi o naukę, książki, kursy. I teraz pan Tomasz odpowiedział mu w sposób następujący. Proszę wybrać dobre kursy. Ale jakie te kursy, pyta student. Czy warto iść na Hawla albo O M T? Dla tych, co nie wiedzą, te kursy to jest dokładnie to samo, co robi pan Tomasz na swoich TikTokach. Ale chłop nawet o tym nie wie i pisze, że on to niby ma swój własny system i połączył wiele stylów. Chociaż na wszystkich TikTokach robi praktycznie to samo. Student dopytuje, co pan skończył? Trzy lata w Malezji skończył i kilka lat w Polsce. Panie, ale chociaż jakie książki? Uciekam spać. Powodzenia. I teraz uwaga, bomba atomowa. Student już taki zrezygnowany, bo wie, że niczego się nie dowie, dziękuję za pomoc i w smutku odchodzi. Jednak panu Tomaszowi zrobiło się go żal i postanowił dać na zakończenie jedną kluczową radę, co zrobić, żeby leczyć tak ludzi skutecznie jak on. A tą radą jest, uwaga, proszę trenować sztuki walki.
Wow!
Dziękuję serdecznie, nie mam nic więcej do dodania w tej sprawie. Teraz nieco smutniejsza nowina. Typera eksperta nie ma już na YouTubie. On, słuchajcie, reinkarnował. Piszcie sobie w YouTube'a tako, profesjonalny gracz trzysta sześć. Ale sprytny jest chłop, co nie? No, na szczęście mamy więcej I Q niż inteligentna plastelina i wpisałem jego nowy nick w tytuł mojego filmu z ubiegłego roku, który dobija notabene dwieście tysięcy wyświetleń. Algorytm go ładnie szczytuje i robi mu fajną reklamę. Jak wiecie, dostałem jakiś czas temu pismo od naszego ulubionego typera. To było to samo pismo, które idzie do mnie od Akademii Gry, czyli wniosek o zawezwanie do próby ugodowej. Oczywiście się nie stawiłem i tam od tamtej pory jest cisza w tym temacie. Mam nadzieję, że jednak ten trzeci pozew do mnie dojdzie, bo no, muszę powiedzieć, że idę po rekord YouTube'a w tej dziedzinie. To było takie małe podsumowanie tego, co działo się w czerwcu i szczerze mówiąc, z zapartym tchem czekam na nowe wyzwania. Jak na razie licznik gróźb śmierci zero, licznik delikatnych pogróżek tam ze dwa, więc na razie jest względny spokój. I jeszcze takie pytanie, bo kupiłem ten nowy aparat do nagrywania i strasznie mi się grzeje, nie wiem, o co chodzi, więc jeśli ktoś ogarnia tego typu sprzęty, to też może, może do mnie napisać, bo nie wiem, jaka jest przyczyna. Widzimy się, słuchajcie, za tydzień. Siemanko.